Raz na jakiś czas spokój. Raz na 27 lat pokój. Może raz zbyt hojny. Nie wiemy, czego chcemy. Chcemy wojny.
Kości zostały rzucone, znów płonę ogniem odwetu. Słone łzy, słone wspomnienia mówią maltretuj nieprzyjaciół. Nawet gdybym wszystkich ich wytracił, to pojawią się następni, chcąc ich pomścić. Nie mam już litości ani przebaczenia. Chcę widzieć krew, ich krew wszystko pozmienia. Wbrew co mówią wierzenia. O zemście chcę przejść, więc wyrąbię sobie przejście. Tak robią tysiące w każdym mieście, a miliony na tym globie. Grób na grobie, trup na trupie, bo grupa dorównuje innej grupie. Dominacja, tego chcemy, więc przemy do zderzenia. Wojna dla podboju lub dla wyzwolenia. Wojna jej zniszczenia, okrucieństwa pokazują, ile w nas szaleństwa siedzi. Trzeba z kimś wojować, a najbliżej są sąsiedzi. Nie daj się uprzedzić, walisz mur, palisz twór, więc i przyjdę spalić twój. Nowy król, grasz król.
Możesz mącić spokój, masz ruch, możesz wznosić topór, masz ruch, możesz temu stawić opór. Chcemy wojny! Masz ruch, możesz mącić spokój, masz ruch, możesz wznosić topór, masz ruch, możesz temu stawić opór. Chcemy wojny! Ta, ta, gorąca krew na ulicach i osiedlach. Tutaj napięcie rośnie, choć Polska nie podległa. Co z tego, co